Legnica już po raz 13 przystąpiła do największej ogólnopolskiej kampanii profilaktyczno-edukacyjnej Zachowaj trzeźwy umysł. Zadania w ramach projektu realizowali uczniowie szkół podstawowych i gimnazjów, ale również dorośli. W projekcie bierze udział blisko 900 gmin z całej Polski, podejmując aktywną profilaktykę. W tym roku organizatorzy kampanii postawili na pochwałę trzeźwego myślenia, twórcze podejście do życia i funkcjonowanie bez używek.
Są dwa obszary. Pierwszy obszar to są kupony, konkursy, które dzieci muszą wypełnić, które muszą odnieść się do postaw prozdrowotnych, do postaw mówiących o ukochaniu życia, o umiłowaniu, o barwach zdrowego życia, bez uzależnień. A drugi obszar to jest właśnie taki typowy sportowy, który mówi o tym, że w zdrowym ciele zdrowy duch. I tutaj właśnie wtedy jest organizowana taka olimpiada dla dzieci, które no, dzieci żywiołowo, tak jak widać, biorą udział.
Patrząc obiektywnie na działalność naszych tutaj dzieci, wszystkie uwielbiają jakąkolwiek, że tak powiem, działalność ruchową. Czy to będzie lekkoatletyka, czy to będzie piłka nożna, czy to będzie siatkówka, koszykówka. Jest tego dużo w Legnicy, dużo też dzieci zapisuje się do klubów, dużo jest zajęć dodatkowych w szkołach, animatorzy, prawda. Jest naprawdę sporo zajęć, które mogą dać radość tym dzieciom, które nie muszą siedzieć w domach, klikać na komputerach, Krzywić kręgosłupy, prawda, i korzystać na przykład z usług, powiedzmy sobie, innych tutaj ludzi, którzy sprzedają bądź handlują różnymi dziwnymi rzeczami.
W ramach projektu w Legnicy odbyły się igrzyska lekkoatletyczne. Kampanię wspierają znani sportowcy, m.in. Maja Włoszczowska czy Robert Korzeniowski. Promujemy edukację opartą na zabawie, mówi koordynator imprez Tomasz Piorun. Dodaje, że podczas imprez młodzież uczy się zdrowego współzawodnictwa, współpracy w zespołach i postaw prospołecznych.
Jest szansa, że spróbują też innej aktywności, innej konkurencji. Jest to jakiś sposób na zabicie nudy, na oderwanie się od ciekłokrystalicznego ekranu, jakiegoś swojego urządzenia. No, trzeba się wykazać prostymi umiejętnościami w lekkiej atletyce. Tutaj się nie da niczego ukryć, przykombinować, po prostu trzeba przebiec, rzucić, skoczyć. Każdy to może robić. Staramy się, żeby liczyło się uczestnictwo, także nawet te osoby, które nie zdobędą medali, prawda, żeby też miały z tego satysfakcję, stąd duża ilość nagród. No myślę, że taka przyjazna atmosfera takich zawodów to nie są zawody organizowane w ramach jakiegoś tam wielkiego regulaminu, prawda, obostrzeń i tak dalej, klasyfikacji. Po prostu chcemy, żeby dzieci się po prostu pobawiły na takim ładnym obiekcie jak tutaj.
A ja skakałam w dal, ale robiłam to pierwszy raz.
Jak poszło?
Nawet dobrze, pani mówiła, że dobrze, jak skoczyłam. No i też biegam sobie, ale na długie dystanse wolę niż na krótkie.
Sport jest bardzo zdrowy, pozwala na przykład, nie wiem, zamiast jakichś używek, to można, jak masz ochotę na przykład, nie wiem, zapalić, jeżeli jesteś uzależniony, to wystarczy, że wyjdziesz, pobiegasz, wyżyjesz się, no i od razu ci się odechciewa, tak myślę.
Sporo jest takich osób, no bo dużo osób na początku jak nałóg, no trudno z tym oczywiście zerwać, ale jak po jakimś czasie zmuszają go na przykład rodzina, bo nie chce, żeby się zatracił w tym, no to zaczyna biegać czy uprawiać jakikolwiek inny sport i no zapomina o tym, że potrzebuje tego.
Korzystamy z dofinansowań Wydziału Zdrowia i Spraw Społecznych tutaj z Urzędu Miasta Legnicy. Jeździmy na obozy, na których realizujemy programy profilaktyczne. Są tam od powiedzmy konkursów plastycznych poprzez przedstawienia teatralne, minidramy, różnego rodzaju wykłady, bo też współpracuje z nami pani, która zajmuje się problemami alkoholowymi. Są to i wykłady, rozmowy, zabawy różnego rodzaju. Próbujemy też uświadomić, że ingerencja sportu w życie jest tym plusem, a ingerencja patologicznych różnego rodzaju zjawisk jest minusem i powiem, że w tych środowiskach, które obecnie się nasi sportowcy obracają, Ta integracja sportowa bierze górę. Nie ma już takich odejść gdzieś tam ktoś źle skończył, prawda, gdzieś go wciągnęli w jakieś różne tam niepotrzebne sprawy.
Młodzież z 12 legnickich szkół, która uczestniczyła w olimpiadzie lekkoatletycznej zorganizowanej w ramach kampanii, doskonale zdaje sobie sprawę z zagrożeń i pokus, które na nich czyhają. Wiedzą też, że uprawianie sportu pomoże im w rozładowaniu napięcia emocjonalnego i pozwoli pozbyć się nadmiaru energii.
Na pewno jest świadoma, gdyż oprócz jakby takiej aktywności czysto fizycznej też są przekazywane dzieciom treści związane z profilaktyką uzależnień.
Chłopców z gimnazjum zapraszam na ostatnią konkurencję, na drugą stronę do pana Jacka Trzaskowskiego, tam czeka sztafet bieg na 1000 metrów chłopców gimnazjum.
No wiadomo, mówi się o tym i w telewizji, i wszędzie, że no, zdrowo to znaczy aktywnie, że wtedy są szanse, że będziemy zdrowi.
Bardzo zapraszam, to będzie ostatnia konkurencja, możemy chwilkę wstrzymać jeszcze dekoracje, zdjęcia. Jeszcze ostatnią konkurencję pokibicujemy wszyscy.
Natomiast, tak jak powiedziałam, są prowadzone te elementy, gdyż pokusy są jakie są.
Bardzo proszę, chłopcy z gimnazjum.
To szkoła nie uchroni, nie zawsze rodzina uchroni, jest to podwórko, koleżeństwo, dyskoteki, gdzie dzieci idą i jednak eksperymentują.
Lepiej o wiele uprawiać sport jakiś niż używki.
Myślisz, że sport będzie twoim sposobem na życie?
Mam nadzieję.
Sport dla mnie jest ważny, gram często w koszykówkę. Dzięki temu po prostu czuję się lepiej, silniejsza, że coś potrafię. Chciałam zostać pierwszą dziewczyną, która gra w NBA, <laughs> ale teraz nie, myślę, że nie. To jest tylko taka zabawa bardziej.
Szkół jest 12, to są i gimnazja, i szkoły podstawowe, razem je łączymy, to już od kilku lat. Niczemu to nie przeszkadza, kiedyś byliby w jednej szkole, prawda, bo to była klasa, szkoła ośmioklasowa, to druga klasa gimnazjum, bo tutaj startuje druga klasa gimnazjum, byłaby to ósmą. Około 200 uczestników jest, może nawet troszeczkę ponad. 200 trochę nie widać, to duży obiekt, no ale tyle dzieci przyszło z nauczycielami, no, że cieszymy się, to tak standardowo można powiedzieć.
Uczniowie startowali m.in. w biegu na 60, 600 i 1000 metrów, skakali wzwyż i rzucali piłką lekarską. Zwycięzcy otrzymali dyplomy, medale i sprzęt sportowy.